Pierwsza to jest rzecz, którą podniósł pan Bobin. Proszę Państwa, cały czas, ja na Komisji Gospodarczej o tym mówiłem i Państwu wszystkim radnym, z którymi miałem kontakt w tym czasie, mówiłem, jest to uchwała intencyjna. Po to, żeby nikt nam nie zarzucił, nam zarządowi, że po pierwsze robicie jakieś działania zmierzające na przykład do przekształcenia szpitala w spółkę prawa handlowego, bo choćby wydajecie na to jakieś środki, nie wiem, większe, mniejsze, które potrzebne będą do tych działań. Po to poprosiliśmy o uchwałę, powtarzam, intencyjną. Ale no, możemy się spierać o jedno słowo. Chodziło o to, żeby przedstawić, taka była intencja, kierunki możliwych działań restrukturyzacyjnych, czy nam się podoba, czy nie, w obliczu tej ustawy. Ona obowiązuje nasz szpital, czy tego chcemy, czy nie. Nie możemy się jakby wyłączyć z tej ustawy. Kierunki są dwa, albo zostawiamy tak, jak jest, albo nie. Ta korekta też wynikała z dyskusji na naszej komisji, prawda? Pokażcie nam dwa kierunki, pokażcie nam więcej konkretnych informacji, będziemy wtedy debatować. I tak też to miało być. Proszę nie mieć pretensji do dyrektora, że mówi w granicach. Po pierwsze, nie ma rozporządzeń, ale możemy spokojnie siedzieć i czekać na rozporządzenia lub coś robić, przygotowywać się. Po drugie, wskaźniki, o których są ciężkie do wytłumaczenia, bo trzeba się wczytać i myślę, że pani księgowa nawet musi dużo wysiłku włożyć w to, żeby odczytać, wyliczyć te wskaźniki, a one i tak będą na moment, częściowo na moment przekształcenia, czyli nie wiemy, kiedy to będzie. Możemy mówić o tych zobowiązaniach publicznoprawnych, cywilnoprawnych. Są to tego rzędu pieniądze, o których dyrektor mówił. Czyli powtarzam, umorzenie publicznoprawnych około 1 000 000 złotych, liczymy na dotację rządową w okolicach 5 milionów złotych. To się może zmienić, ale to już jest jakiś konkret, już przynajmniej wiemy, o jakich pieniądzach mówimy. I rozumiem, że taki był sens wypowiedzi pana Bobina, zresztą taki też mój jest. Prosimy, zwracamy się, żebyście nas zobowiązali, ale udzielili też prawa do działania, do przedstawienia działania w tym kierunku, aby przygotować wam plik konkretnych dokumentów i wtedy powiemy sobie albo w te, albo we w te. Mówię w obliczu ustawy, czyli albo zostawiamy jako podmiot publiczny, albo jako spółkę prawa handlowego. To jest jedna rzecz. Druga. Zacznę no muszę się odnieść, przepraszam, muszę się odnieść do kilku rzeczy. Przetarg na ratownictwo medyczne. Też uważam, że to jest niewłaściwe.
Pamiętacie panowie, panie radny, że rozmawialiśmy o tym, przyniosłem wycinek z gazety. Tak jest. Możemy pisać, możemy się buntować, co robimy? Dlatego też wizyta państwa w Warszawie jest nie tylko w sprawie jakby dodatkowych informacji na temat ustawy, ale też prezes Narodowego Funduszu zaprosił nas do przejrzenia dokumentów. Rozumiem wyjątkowo, bo z tego, co wynikało z tego artykułu Rzeczpospolitej, nie musiał tego robić. Natomiast czemu szpital przegrał? No, my mamy odpowiedź i o tym mówiliśmy. Po prostu, mówiąc lakonicznie, nasza szpitala oferta była gorsza. Chodziło, dyskutowaliśmy o tym przecież nieraz. Brak lekarzy ratowników, nie ratowników innych specjalności, lekarzy ratowników. Certyfikat ISO, moglibyśmy o tym mówić długo i powtarzać. Plus cena, FAL był tańszy. Okazało się go to. Summa summarum miał więcej punktów niż my. To jakby ten temat. Drugi, tak, prawda, był zespół. Pan był też w tym zespole. Proszę sobie przypomnieć, razem mówiliśmy i żeśmy tutaj napotkali duży opór, czy indolencję poprzedniego dyrektora, który sprowadzało się do tego, no nic się nie da zrobić, tak to musi funkcjonować i koniec. Pamiętam, nie wiem kto, czy to byłem ja, czy to był pan, czy ktośkolwiek inny, że mówiliśmy, tych osób jest w szpitalu za dużo. Nie mówimy o personelu medycznym, mówimy o personelu technicznym, administracyjnym i żeśmy to razem podnosili. W tej chwili szpital ma inaczej. 90% z tego, co dyrektor mówił, 90% przychodów z kontraktu NFZ-u idzie na pensję, wynagrodzenia. W normalnie funkcjonującym szpitalu jest to 67, maksymalnie 70%. Więc dyrektor podjął działania, żeby wpisać się w to, co mówiliśmy. Nie można siedzieć, trzeba coś zrobić. Robi. No teraz słyszę, że niepotrzebnie się zwalnia. No. Stawiam trzy kropki. Następny punkt, bo właśnie audyt. Panie dyrektor, odpowiem pytaniem do dyrektora. Rozmawialiśmy też na komisji. Ja rozumiem, jakoś tak się utarło, że i tu zgadzam się z głosami radnych z tej komisji. Potrzeba nam na dzień dzisiejszy rzetelnej analizy kosztów oddziału wewnętrznego i w Sławnie, i w Darłowie i symulacji, załóżmy, gdyby filia darłowska była włączona, czy po prostu by jej nie było, tak? Jaka to by była sytuacja wtedy finansowa? I dyrektor się do tego zobowiązał, to znaczy myśmy jako komisja zobowiązali dyrektora. Poczekajmy. Ale myślę, że na gorąco, nie wiem, czy dyrektor będzie w stanie powiedzieć, jak tak mówimy, że filia w Darłowie jest tym balastem, no to ja się pytam, to jakim balastem jest oddział chirurgii i OJ tu w Sławnie?
Bo o tym temat też trzeba sobie rozmawiać, jeżeli już mówimy w tym kierunku. I ostatnia rzecz, a propos filii w Darłowie. Też mówiłem dwukrotnie, ostatnio 2 dni temu na komisji. I powtórzę tu też. Rozmawiamy z marszałkiem województwa na temat przejęcia filii w Darłowie przez Szpital Wojewódzki w Koszalinie. Powiedziałem, wymieniamy pisma. Urząd Marszałkowski dostał od nas informacje pisemne, informacje, które są niezbędne do przeprowadzania analizy, bo oni też taką analizę muszą przeprowadzić, zanim podejmą decyzję. A tak jak wspominałem kilkakrotnie, wola marszałka, wola dyrektora Szpitala Wojewódzkiego w Koszalinie i rozumiem, nasza wola też taka jest. Jeżeli to miałoby przynieść korzyści i szpitalowi w Sławnie, i tej filii w Darłowie, to trzeba by w tym kierunku iść. Dlatego jeżeli ja słyszę, mimo tych informacji, nic się nie myśli o filii w Darłowie, no to ja protestuję, bo tak nie jest. Dziękuję bardzo.